Kilka lat temu wydarzyła się sytuacja, która rozgrzała emocje i sprowokowała do głębokich rozważań na temat istoty duchowości. W pewnym więzieniu ktoś dopuścił się zniewagi wobec świętej księgi pewnej religii, co wywołało gwałtowne protesty i nieporozumienia. Wśród pytań, które wówczas padły, było to jedno. Co zrobić, gdy zewnętrzne znaki naszej wiary zostają zniszczone lub sprofanowane? W odpowiedzi usłyszano nietypową, a zarazem zabawną reakcję – wezwanie hydraulika. Ta pozornie błaha odpowiedź skrywa głęboką lekcję, by spojrzeć poza powierzchnię i dostrzec prawdziwą wartość, która nie tkwi w przedmiotach, ale w tym, co one reprezentują. W życiu często przywiązujemy się do form, książek, posągów, rytuałów, zapominając, że to tylko nośniki, pojemniki dla znacznie ważniejszej treści, wartości, mądrości, współczucia i spokoju. Żaden obiekt materialny nie jest w stanie zniszczyć tej esencji, jeśli pielęgnujemy ją w sobie. To przypomnienie, że prawdziwa duchowość żyje w ludzkich sercach i umysłach, a nie w formach, które są tylko jej wyrazem. Zniszczenie pojemnika nie oznacza utraty zawartości, jeśli umiemy zachować to, co ważne naprawdę. W odpowiedzi na prowokacyjne pytanie dziennikarza, co by zrobił, gdyby ktoś zniszczył świętą księgę buddyjską, Ajahn Brahm bez zastanowienia odparł, że najpierw zadzwoniłby po hydraulika. Ta zaskakująca odpowiedź nie była próbą błazenady, lecz miała głęboki sens. Pokazuje, że księga sama w sobie, choć zewnętrznie ważna i szanowana, jest tylko pojemnikiem, naczyniem, które ma w sobie coś znacznie cenniejszego. Księga, posągi czy świątynie stanowią formalną stronę religii. Są to materialne reprezentacje duchowości, ważne jako narzędzia pomagające w praktyce i podtrzymujące tradycje. Jednak gdy materialne obiekty zostaną zniszczone, znak ten nie niszczy samej duchowej treści. Pojemnik może ulec zniszczeniu, ale prawdziwa zawartość, w tym wypadku wartości takie jak współczucie, przebaczenie, spokój i mądrość, pozostaje niezniszczalna, o ile trwa w sercach praktykujących. Ajahn Brahm wyjaśniał, że można spalić świątynię, zniszczyć posągi, a nawet skrzywdzić mnichów czy mniszki, ale to nie niszczy buddyzmu. To, co naprawdę jest istotne, to zawartość duchowa, którą każdy z nas może w sobie pielęgnować i która jest źródłem prawdziwego spokoju i przebaczenia. Nie chodzi więc o fizyczny obiekt jako taki, lecz o to, co on reprezentuje i czego uczy. W codziennym życiu bardzo często mylimy formę z treścią. Przywiązujemy się do przedmiotów albo do zewnętrznych symboli, sądząc, że są one niezbędne do doświadczania duchowości.
Tymczasem buddyzm pokazuje, że prawdziwe znaczenie jest wewnętrzne. To wartości, które przyjmujemy, uczucia i postawy, jakie rozwijamy. One stanowią zawartość, a nie sam pojemnik. Metafora ta uczy nas nie tylko o religii, ale także o sposobie, w jaki podchodzimy do życia. Często trzymamy się powierzchownych elementów, zapominając, co jest rzeczywistą wartością. Mądrość Ajahn Brahma skłania nas, by nie tracić energii na zewnętrzne aspekty, lecz pielęgnować to, co w nas najważniejsze. Ta opowieść jest więc zachętą, aby w chwilach próby i rozczarowania przypominać sobie, że to, co naprawdę cenne i trwałe, tkwi w naszych sercach. Nawet jeśli świat wokół się burzy, duchowa zawartość pozostaje naszą ostoją. W buddyzmie często używa się metafory, która pomaga zrozumieć różnicę między tym, co zewnętrzne, a tym, co naprawdę ważne w duchowości. Ta metafora opisuje, że rzecz lub symbol, którego używamy do wyrażenia naszej wiary, jest jak pojemnik, naczynie, które może przybrać różne formy. Mogą to być święte księgi, posągi, rytuały czy świątynie. Te formy są ważne i mają swoją wartość, ponieważ pomagają utrzymać tradycję i kierują naszą uwagę ku wyższym ideom. Jednak sam pojemnik nic nie znaczy bez swojej zawartości. Zawartość to esencja, wartości duchowe, takie jak współczucie, mądrość, przebaczenie, pokój ducha. To, co naprawdę ma znaczenie, to to, co wypełnia ten zewnętrzny obraz. Jeśli pojemnik zostanie uszkodzony lub zniszczony, lecz zawartość pozostaje nienaruszona w naszym sercu i umyśle, duchowość i wiara trwają nadal. Przywiązanie do formy, czyli nadmierne koncentrowanie się na materialnych czy zewnętrznych elementach, może być przeszkodą na drodze duchowego rozwoju. Wiele tradycji, nie tylko buddyjskich, doświadcza sytuacji, gdzie symbol lub rytuał przysłania prawdziwe wartości. Ludzie mogą zacząć walczyć o zachowanie form, zapominając, że duchowość to coś żywego i obecnego w codziennym życiu. W praktyce duchowej ważne jest, aby pielęgnować zawartość, rozwijać w sobie postawy dobroci, wyrozumiałości, uważności i pokoju. Te wartości są tym, co pozwala nam przetrwać kryzysy, gdy formy się zmieniają lub znikają. Można stracić wiele zewnętrznych rzeczy, ale nigdy nie powinniśmy stracić prawdziwej mądrości i serca. Współczesne życie często kusi, aby utożsamiać duchowość z rytuałami lub materialnymi symbolami, jednak trzeba pamiętać, że to tylko narzędzia. Prawdziwą siłę i trwałość ma to, co rozwijamy w sobie i jak traktujemy innych. Ta metafora uczy nas także pokory i elastyczności.
Pojemnik może się zniszczyć, ale jeśli zawartość pozostaje, jesteśmy w stanie budować na nowo, odnajdując wewnętrzną wolność i światło, niezależnie od tego, co dzieje się na zewnątrz. Dlatego właśnie warto pielęgnować zawartość, pracując nad sobą, rozwijając empatię, mądrość i spokój, aby prawdziwa duchowość była obecna w naszym codziennym życiu i stała się niewzruszonym fundamentem, na którym możemy się oprzeć. W codziennym życiu naturalnym odruchem jest zwracanie uwagi na zewnętrzne formy, przedmioty, symbole czy rytuały, które kojarzymy z duchowością i religią. Jednak prawdziwym wyzwaniem jest skupienie się na rozwijaniu tego, co kryje się za tymi formami. Wartości, które stanowią zawartość naszych duchowych przekonań. Pielęgnowanie współczucia, przebaczenia i spokoju umysłu wymaga świadomego wysiłku i praktyki, która nie zawsze jest łatwa w świecie pełnym pośpiechu i powierzchowności. Wielu ludzi doświadcza sytuacji, w których traci materialne rzeczy, relikwie czy nawet bliskie im symbole, które uważało za fundament swojej duchowości. Często wtedy pojawia się pytanie, czy można jeszcze być wiernym swoim przekonaniom, gdy formy ulegają zniszczeniu lub kiedy świat zewnętrzny się zmienia. Opowieść uczy nas, że utrata materialnych elementów nie musi oznaczać utraty wartości duchowych. To właśnie one mają moc pozostać, inspirować i prowadzić w trudnych chwilach. Zmiana podejścia do religii i duchowości, polegająca na kierowaniu się esencją, a nie formą, jest jednym z najważniejszych kroków na ścieżce rozwoju. Uczy to elastyczności, która chroni przed rozczarowaniami, gdy napotykamy na trudności czy konflikty dotyczące symboli religijnych. Warto pamiętać, że prawdziwa moc duchowości tkwi w sercu i umyśle osoby praktykującej, niezależnie od zewnętrznych okoliczności. Praktyki duchowe takie jak uważność, medytacja czy rozwijanie empatii i współczucia pomagają utrzymać tę zawartość. Dzięki nim możemy świadomie wybierać postawy i zachowania, które wzmacniają naszą wewnętrzną siłę i chronią przed nadmiernym przywiązaniem do form. To także sposób na budowanie odporności emocjonalnej, która pozwala zachować spokój i równowagę nawet w obliczu kryzysów. W sytuacjach konfliktów, szczególnie gdy dotyczą one symboli wiary lub obiektów religijnych, warto podejść z rozwagą i zrozumieniem. Prawdziwa duchowość nie wymaga walki o materialne przedmioty, lecz o zachowanie i rozwijanie wartości takich jak pokój, przebaczenie i empatia. To one są fundamentem, który nie zostanie zniszczony żadnymi zewnętrznymi wydarzeniami. Pielęgnowanie zawartości wymaga codziennego zaangażowania i świadomego wyboru.
To droga, na której uczymy się nie reagować impulsywnie na bodźce, ale odpowiadać z rozwagą i miłością. W ten sposób duchowa esencja naprawdę się realizuje i staje się źródłem szczęścia oraz pokoju dla nas samych i innych. Najważniejszym przesłaniem tej opowieści jest zachęta, aby nie przywiązywać się nadmiernie do zewnętrznych form i symboli, ale pielęgnować to, co jest ich prawdziwą istotą – wartości i mądrość. Buddyzm uczy, że duchowa przemiana i wolność nie są związane z tym, jak wyglądają rytuały czy jakie przedmioty posiadamy, lecz z tym, co rozwijamy wewnątrz siebie. W życiu codziennym często łatwiej jest skupić się na widocznych, namacalnych elementach niż na tym, co niewidoczne, subtelne i wewnętrzne. Jednak to właśnie dusza, serce i umysł są miejscem, w którym prawdziwa duchowość się objawia. Gdy pamiętamy o tym rozróżnieniu, możemy pójść dalej i z odwagą stawić czoła wszelkim zewnętrznym trudnościom i wyzwaniom. Zaproszenie do osobistej refleksji jest kluczowe. Co dla nas jest naprawdę ważne? Czy pielęgnujemy w sobie wartości, które dają pokój i szczęście? Czy umiemy odróżnić trwałość duchowej zawartości od przemijającej formy? Motywacja do nieustannego rozwoju mądrości i współczucia powinna towarzyszyć naszej codzienności. Prawdziwa przemiana nie jest jednorazowym aktem, lecz drogą życia, którą możemy wybierać każdej chwili, niezależnie od okoliczności. Dzięki temu możemy zbudować fundament, na którym oprzemy swoje życie. Niezniszczalny, niezależny od zewnętrznych zdarzeń i przemijających zjawisk. I to jest prawdziwa siła duchowości, którą każdy z nas może w sobie odnaleźć.